Cześć! W dzisiejszym filmiku pojedziemy na mój główny oddział P Z U, żeby tam wymienić drzwi. Tak villager mi prosił, ponieważ mu niezbyt pasują takie drzwi, dlatego wymienimy. Ja mu to zrobię. Villager tam będzie patrzył, jak ja to robię. No dobra, ale drzwi już będą w baryłce, w tej skrzynce, tam gdzie są wagoniki. No dobra, w, w takim razie co? Jedziemy. Tam wymienimy te drzwi, ponieważ wam już to przed chwilą mówiłem, że mu nie pasują. Zobaczycie, jakie to będzie i jak to będę robił. Wymienimy te e, wejściowe do e, oddziału i te do magazynu, ponieważ żeby to było ładniejsze. Ale tam też są drzwi przeciwpożarowe, ale ich nie będziemy wymieniać. One takie zostaną. One są czerwone, ale przeciwpożarowe takie mogą być dla mnie. No, dosyć mi się to podoba, tak samo jak i villagerowi w tym oddziale. Ale na razie jedźmy. Nie wiem, ile mi to zajmie, aczkolwiek zobaczymy jeszcze z czasem. Może mi tam zająć, nie wiem ile, pięć minut albo i dłużej. W sumie nie wiem, ile mi to zajmie. Zobaczymy z czasem jeszcze. Zaraz będziemy na miejscu. No już jesteśmy. Wagonik sobie nieco stanie. A na razie wejdźmy do oddziału najpierw i przywitajmy się z villagerem. Dzień dobry, przyjechałem właśnie wymienić te drzwi. Tutaj te wejściowe i tamte do magazynu. Okej. No dobra, to zabieramy się za pracę. Musimy je zamknąć i zobaczycie coś. Wziąłem sobie przycinarkę, żeby odkręcić te zawiasy. Najpierw odkręcamy na dole. Teraz na górze. No i drzwi są odkręcone. Wyjmijmy te ze skrzyni, weźmiemy te świerkowe, bo takie mi villager tutaj zostawił i włóżmy je i przykręćmy.
Okej, i pierwsze drzwi tutaj mamy przykręcone. Zobaczcie, teraz to wygląda dużo lepiej. No, teraz wygląda to lepiej. Tych nie będziemy wymieniać, tak jak wam już to mówiłem. Bo tutaj, jak widzicie, jest w- wyjście awaryjne drabiną do góry. A tutaj jest miejsce do wyznaczenia punktu odradzania. W razie jakbyś potrzebował tutaj sobie, jakby tutaj był pożar, to żebyś mógł sobie tutaj wyznaczyć punkt odradzania, że po zginięciu tutaj się odrodzisz. Dobra, ale nie gadajmy o tym, tylko zabierzmy się za te drzwi. Oczywiście musimy je odkręcić. Tutaj najpierw dolne zawiasy, teraz górne. Okej, i drzwi są już odkręcone. Weźmy je ze skrzyni i wkręćmy je. Najpierw na dole. W sumie mogłem na górze, bo to nie ma kolejności tak podanej. Można zacząć też od góry, ale ja będę robić od dołu. Okej, oba drzwi już są wkręcone. Jeszcze tylko je zobaczymy i będziemy zaraz powoli jechać. Zobaczmy, jak się otwierają. Wejdźmy. O, dosyć ładnie. Teraz to dużo lepiej wygląda. Zobaczmy jeszcze tylko sobie. O, dużo lepiej. Okej, jeszcze pójdziemy się tylko pożegnać z villagerem i będziemy już jechać. Villagerze, wymieniłem ci już oba drzwi, te wejściowe i tamte do magazynu wejściowe. Bardzo dziękuję, cieszę się z twojej pomocy. No, ja też. Bardzo fajnie, że mi wymieniłeś. Chciałem, bym, żebyś mi wymienił dlatego, bo mi się tamte nie podobały. No i właśnie ci to zrobiłem. Dobra, ale jadę już. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, już wszystko mamy pozałatwiane, więc sobie teraz możemy wracać na spokojnie tymi torami. Nie zajęło nam to jakoś bardzo długo. Nie wiem, pięć minut mi tam zajęło. Nie wiem dokładnie, bo tego nie liczyłem. Ale to nie ma konkretnego znaczenia.
No dobra, i wróciliśmy na początek. Tu, gdzie witałem się z wami. Więc teraz tutaj się z wami pożegnam. No dobrze, jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia.